Jak się okazało, w tym roku dziesiątki osób nie dostały 500+. Zamiast tego otrzymali znacznie mniejsze sumy, w wysokości kilkuset, a nawet czasami kilkudziesięciu osób. Wiadomo już, dlaczego to się stało. 500+ nie dla wszystkich. Okazuje się, że w tym roku w szczególnych wypadkach wystąpiły pewne problemy związane z wypłacaniem problemu. Dziesiątki osób, które nie dostały pełnej kwoty, raczej nie będą mogły się ubiegać o uzupełnienie świadczenia. Nie wszyscy otrzymali 500+ w pełnej kwocie. Kilka miesięcy temu Prawo i Sprawiedliwość zdecydowało się na wprowadzenie dodatkowego 500+. Miało być przeznaczone dla emerytów i osób, które mają zaświadczenie o braku możliwości samodzielnej egzystencji. Świadczenie miało pomóc głównie niepełnosprawnym, którzy mieli bardzo niskie świadczenia socjalne. Według tego, co podaje Zakład Ubezpieczeń Społecznych, o przyznanie dodatkowego świadczenia wniosek złożyło 400 tysięcy osób. Wiadomo, że część z nich otrzymała już pieniądze, ale nie wszyscy dostali 500 zł. Wszystko ze względu na jeden zapis w ustawie, który uniemożliwia im otrzymanie pełnej kwoty. Przez jeden zapis nie otrzymali pełnego 500 plus. 500 plus dla osób niepełnosprawnych ma być dodatkiem wyrównującym. Oznacza to tyle, że jeśli ktoś nie osiąga dochodu wysokości pensji minimalnej, czyli 1600 zł na rękę. Jeśli więc osoba niepełnosprawna ma miesięczny dochód w wysokości 1100 zł, otrzyma 500 zł. W wypadku kiedy zarabia więcej, obowiązuje zasada złotówka za złotówkę. Dzisiaj grzeje 1. Na pogrzeb Anny Jantar przyszło aż 40 tysięcy Polaków. To, jak wygląda jej grób dziś, jest nie do uwierzenia. 2.
Kiedy strażacy odkopali 9-letnią dziewczynkę, już nie żyła. Ale to, co znaleźli pod jej ciałem, ścisnęło ich za gardło. Radio Z uzyskało informację na temat liczebności świadczeniobiorców. Okazuje się, że pełne świadczenie otrzymało 59 tysięcy osób. 449, 349 i 252 zł dostało 9 tysięcy uprawnionych do świadczeń. Kwotą 151 zł musiało zadowolić się 7,5 tysiąca osób, 54 zł otrzymało 5,5 tysiąca, a najmniejsze świadczenie, w wysokości 10 zł dostało jedynie 187 świadczeniobiorców. Najlepsze newsy dnia, źródło, Super-Express. Następny artykuł. Nie przegap żadnych najciekawszych artykułów. Kliknij i obserwuj Pikio.pl na Google News.